No dzień dobry. 10 maj 2020. Nie wiem, czy wiecie, czy zauważyliście. To najpiękniejszy miesiąc w roku. Wszystko obudziło się do życia i pędzi. Z dnia na dzień wszystko pełne oczekiwania. Co teraz zakwitnie, czy już zakwitło, co teraz po kolei. Jedne rzeczy już przekwitają, drugie będą kwitnąć, trzecie kwitną. No jest pięknie. Jest pięknie. Lilie już wielkie, już ogromne, już pąki widać przy niektórych odmianach. Tak, inne rzeczy kwitną już ładnie. I tak powolutku hosty nawet już takie ładne. Floksy, piwonie, jabłonie ozdobne. No wszyściutko. Ta zieleń na brzozach, taka młoda, z tą białą korą. No coś pięknego. Do tego ptaki i jest bosko. Trawniki już koszę. Suszy ciąg dalszy, tak jak napisałem w kalendarzu. No będzie niestety. Także każdy deszczyk, jak tylko spadnie, to jest bardzo cenny. Tam mamy wiąza, samosiewka z mojej szkółki. Szybko rośnie. Piękne seledynowe liście ma. Korę ładną, grubą, popękaną, jak drzewo korkowe. Rozmnaża się przez odkłady lub też sadzonki korzeniowe wypuszcza wokół wszędzie. Mnóstwo młodych, rozsadzam sobie go, bo fajnie to wygląda. Jabłoń ozdobna. Jedne już kwitną, drugie przekwitają. Ptaszki gniazdka mają. Tak białobok już za chwilę będzie piękny. A w białoboku będą piękne ptaszki, co widać we wszystkich tych formach szczepionych, gęstych. No trudno znaleźć taki krzew, w którym by nie było gniazdka.
No świeżo kosone smugi takie, bo susza, ale jutro już znowu zrobi się zielono. Resztkami sił ta trawa rośnie. I to tu, gdzie jest blisko woda, też tak sucho. Trawa korzeni się do 20 cm głębokości i po prostu ta warstwa gleby, przez to, że opady nie są regularne, już jest sucha. Pierwsze rhododendrony już kwitną, inne będą kwitły. Także na przyszły tydzień czekacie odcinka, już będzie pięknie. O, tam już jeden ładny taki różowy, drugi biały, za nim jeszcze magnolia. Już piękna kompozycja. A dopiero zaczynają kwitnąć. Pieńki już na tyle spróchniały, że to próchno teraz z tych wystających części wsypujemy pod krzewy, to tak jakby dodał świeżego torfu. Także nic się nie zmarnuje. Buki mają piękne, młode listki, kosmate jeszcze. Już za tydzień będą czerwone. O, i nawet pszczoła. Tu czegoś suka napiła się wody, prawdopodobnie. I teraz się myje. Tu rododendron już pęka. Już startuje. Ten już wystartował. Ładny. Różowo-różowy. Piękne te kwiaty. Napisałem wam kalendarz, poradnik, książeczkę o rododendronach. Wszystko, co o nich wiem. I jeszcze parę rzeczy, które żeście podpowiedzieli lub zdjęć, które żeście przysłali, tych odmian, które najczęściej udają się w Polsce.
No i tak jak mówię, wszystko, wszystko już będzie. Teraz wydawało kwiat, bo to maj. Ale niektóre rośliny też wydały piękne liście, które zastępują i kwiaty. Wiszą na drzewie jak girlandy. Magnolia już przekwita. Połowę kwiatków niestety zmarzło, ale choć trochę ich zostało. Także żeśmy troszeczkę się pocieszyli tym wszystkim. O, tam są moje ule trzcinowe. Polecam, mamy w sklepie. Piękna ozdoba, a jeszcze pożyteczna. No goście odjeżdżają już. Tak, pomogli trochę. Nie ma co, wkopaliśmy wszystkie rury do ziemi, żeby nie przeszkadzały przy jeżdżeniu. No ale jak to z gośćmi. Pobyli, pobyli, posiedzieli i odjechali. Zresztą wam powiem, że z gości są dwie radości. Jedna jak przyjeżdżają, a jedna jak odjeżdżają. Jałowce już ładnie puszczają nowe przyrosty. Jabłoneczka pięknie kwitnie. Byliny już prawie pozasłaniały miejsca do rośnięcia. Bo na co będą czekać? Aż się chwasty przerosną. Nie warto tak długo czekać. Koniki piękne. Uważajcie teraz na przędziorki. Będzie za chwilę moment, że będą bardzo atakować. Zwłaszcza w skupiskach działek, a najbardziej w mieście. Tam, gdzie blisko ciepło, gdzie sucho, gdzie ściana, gdzie jest mało wilgoci. Tam przędziorek szaleje. W tej chwili szaleje mszyca na jodłach i świerkach. Też trzeba trzymać rękę na pulsie. Mamy wszystkie biologiczne i chemiczne środki, jakie są dostępne na rynku amatorskim. Także korzystajcie.
Można skutecznie z tym walczyć. Łąki kwietne się podlewają, no bo muszę. Nie jestem zwolennikiem takiego podlewania, aż ostrego, ale trzeba, bo nic by z tego nie było. Chociaż do momentu, jak mają pierwsze dwa listki właściwe, potem ten korzeń już im się ładnie ułoży, pójdzie w głąb i sobie dadzą radę. Ale niestety pierwszy miesiąc to walka o życie. W warzywniaku też kwitnie różanecznik, a przy nim cebula. Niech i tak będzie. Piękne te koniki z tymi nowymi przyrostami. Mam w trzech kolorach. Także wygląda to teraz o tej porze roku prześlicznie. Pokażę Wam moje kaliny. Ja prowadzę tylko biologiczną walkę z mszycami i zaraz zobaczymy, jak to wygląda, bo niedługo będą kwitły. Kalina to podobno wylęgarnia mszyc. I jak jestem w mieście, często w ogródkach, to tak faktycznie jest. U mnie mszycami zajmują się tylko naturalni wrogowie. Tu widać pod listkiem pierwsze larwy robaków. Kaliny już pod kwiatkiem. No chcę Wam znaleźć mszycę albo jakieś uszkodzenia od mszyc, ale widzę, że to prawie niemożliwe. Podejdziemy do drugiej. Może tu coś będzie. No też nie widzę żadnej mszycy. Tu na tym zwiniętym listku też nie ma. To po prostu młody listek po mrozie, troszeczkę pozwijany. Mam ich dużo, żeby nie było.
Także tą biologiczną walkę można wygrać. Można wygrać, ale potrzebna jest trochę cierpliwości. No i rezygnacja kompletna z chemii, bo tam, gdzie chemia, nie ma wojny biologicznej. Jak zniszczycie jedno ogniwo łańcucha pokarmowego, wszystko się sypie. Albo zero chemii, albo chemia. Trzeciej drogi nie ma. Na wszystkie kwiatki, nawet te najbardziej egzotyczne, lecą pszczoły. One sobie dobrze wiedzą, jak sobie z tym poradzić, że nie ma obaw. Azalie już niektóre całe w kwiatach. A ja teraz wracam do miasta na 3 dni, żeby znowu zatęsknić za ranczem. Do zobaczenia.